Toksyczne relacje, jak je rozpoznać i uwolnić się, opowiadanie inspirowane mądrością buddyjską i hinduistyczną. Była sobie kobieta imieniem Maja. Miała serce pełne miłości i umysł otwarty na świat. Wierzyła, że dobroć potrafi przemienić każdego człowieka, jednak w jej życiu była jedna osoba, Arun, przyjaciel, który zawsze miał wokół siebie chmurę negatywności. Za każdym razem, gdy Maja się rozwijała, Arun umniejszał jej sukcesy. Gdy dzieliła się radością, on zasiewał wątpliwości. Kiedy potrzebowała wsparcia, odwracał się lub zmieniał temat na własne problemy. Maja czuła się coraz bardziej wyczerpana. Każda rozmowa z Arunem była jak spacer przez mgłę, traciła jasność umysłu i energię. Pewnego dnia Maja udała się do starego mistrza, który mieszkał nad rzeką Ganges, opowiedziała mu o swoim przyjacielu i o tym, jak czuje, że traci wewnętrzny spokój. Mistrz uśmiechnął się i powiedział: Maja, jeśli ktoś poda ci truciznę, czy wypijesz ją tylko dlatego, że została ci podana? Oczywiście, że nie, odpowiedziała. A więc dlaczego pijesz truciznę jego słów i energii? Nie musisz przyjmować wszystkiego, co ktoś ci daje. Maja zaczęła uważnie obserwować zachowanie Arunę. Zrozumiała, że ciągle krytykował innych, zamiast szukać dobra. Nie potrafił cieszyć się cudzym szczęściem, zazdrość paliła go od środka. Manipulował emocjami, sprawiając, że czuła się winna, choć nie zrobiła nic złego. To była iluzja przyjaźni, więź, która zamiast dawać światło, rzucała cień na jej życie. Maja nie obraziła się na Arunę. Nie próbowała go zmieniać. Po prostu zaczęła chronić swoją energię jak płomień, który osłania się przed wiatrem. Kiedy Arun zaczął narzekać, nie wdawała się w rozmowę, pozwalała słowom przepływać jak woda po kamieniu. Kiedy próbował wzbudzić w niej poczucie winy, uśmiechała się łagodnie i nie dawała się wciągnąć w jego emocje. A kiedy poczuła, że ich relacja stała się dla niej ciężarem, odeszła nie z gniewem, lecz z wewnętrznym pokojem. Maja zrozumiała, że toksyczni ludzie to ci, którzy sami są w cierpieniu, ale nie chcą się uleczyć. Budda powiedział: nie pozwól, aby gniew drugiego człowieka stał się twoim gniewem, ty decydujesz, co przyjmujesz. Jeśli ktoś w twoim życiu odbiera ci spokój, może nadszedł czas, by pozwolić mu odejść. Bo twoja energia jest cenna, nie oddawaj jej tym, którzy karmią się twoim światłem, ale sami nie chcą zapalić własnej lampy. Wybierz spokój. Wybierz wolność. Jeśli to przesłanie do ciebie przemawia, podziel się nim z innymi i zostaw komentarz. Niech dobroć i mądrość rozprzestrzeniają się jak światło świecy.